Twoja myśl to jest energia. Nawet jak podchodzisz do pewnego człowieka. Cześć, cześć yy, Grzesiek, siema. I patrzysz się na Grześka i Grzesiek jest taki trochę negatywny. Jak produkujesz myśl w swojej głowie, ale ten Grzesiek jest strasznie negatywny, to dodajesz jeden klocek energii do tego, że on jest negatywny. Tak jakby swoją percepcją dodajesz mu więcej energii na to, że jest negatywny i kształtujesz jego osobę jako negatywną osobę trochę bardziej. Swoją myślą. Zrozum to. Jak patrzysz się, jak patrzysz się, nie wiem, na, pewno, na pewną osobę w twojej rodzinie, która jest negatywna i za każdym razem jak się patrzysz, to generujesz myśl w swojej głowie, że o Boże, ale jest negatywna ta osoba, to pomagasz jej być bardziej negatywną osobą. Utrzymujesz ją. Tak jakby dodajesz pewną energię, że ty jesteś taką osobą i taki klocek energii idzie w kierunku tego, że tak jest. I możesz to zauważyć wiele razy, jak na przykład nabierasz pewne, pewne cechy przy rodzinie, bo patrzą się na ciebie w pewien sposób. To jest prawda. Tak intuicyjnie wiesz o tym, że to jest prawda. Tak, że samo myśl, czasami nawet czujesz, że wchodzisz w pewne pomieszczenie i już wiesz, jak myślą o tobie. Na przykład rodzina, nie? Ty się rozwijasz tu, wracasz do rodziny i wiesz, jak oni patrzą się na ciebie. Tak samo to, że patrzysz się na nich, już wiesz, jak myślą o tobie i to sprawia, że wchodzisz w tą... Zaczynasz nabierać te, te, te cechy osoby, którą oni widzą. I zachowujesz się tak, jak zachowywałeś się dawniej, jak mieszkałeś z nimi na przykład. Stajesz się tym, bo dodałem ci te klocki tego, że oni cię widzą tak. Jesteś takim, nie wiem, nieudacznikiem czy coś, to na, zaczynasz być trochę nieudacznikiem, bo oni dodają te klocki. Więc twoje myśli tworzą. Bądź ostrożny. W każdym momencie używasz swojej myśli, generuje się energia. W jakim kierunku się generuje? Pewnej energii nie możesz skontrolować, bo nie jesteś jej świadomy. Nie jesteś świadomy, jakie myśli produkuje jakaś część ciebie, której nawet nie wiesz, że masz. Dlatego samoświadomość, rozwijanie się, eksplorowanie traum, to jest tak, odkrywasz więcej siebie, nie? To jest część drogi rozwoju. Ale w tych rzeczach, w których jesteś świadomy, to tak jakby każda twoja myśl, pamiętasz, że ona wystrzela i tworzy. Nast- tworzy następny moment albo inwestuje w tworzenie czegoś większego na później. Mamy też działania. Twoje ruchy, twoje rzeczy, co zrobisz, gdzie pójdziesz, w jakim miejscu się znajdziesz, jak, jakie fizyczne rzeczy zrobisz rękami. To też kształtuje rzeczywistość.
I teraz ty masz te narzędzia i tworzysz. I tylko to możesz robić. Nie możesz skontrolować sytuacji, możesz tylko tworzyć. Masz następny moment, albo ten moment i później następny, i później następny, i później następny, żeby wkładać w coś energię. I tyle. I to jest praktycznie prawo przyciągania. Masz energię i możesz ją wkładać w coś. W co ją wkładasz? Chodzi o to, że pewne rzeczy będą się kształtowały dłużej, pewne rzeczy szybciej. Jak są większe rzeczy, to będziesz musiał inwestować więcej energii w to. Ale chodzi o to, że nawet jak powiedzmy ty yy, chcesz zacząć zmienić rzeczywistość swoją, na przykład jesteś, nie masz dobrej formy, twoje ciało jest słabe. Przykład taki fitnessowy podam. Twoje ciało jest takie słabsze i tak chciałbyś tak jakby zacząć ćwiczyć i być w lepszej formie, wyglądać lepiej, być bardziej wyprostowany, tak fajnie czuć się, nie? Chcesz to wszystko. I wiesz, że kurczę, będziesz musiał wkładać sporo energii, będziesz musiał chodzić do pewnych miejsc, myśleć pewne rzeczy, myśleć, a co zjem, co będzie lepsze dla mnie, a to jedzenie będzie lepsze. I te myśli spowodują, że później, a jestem w kuchni, okej, to zrobię to jedzenie, o którym myślałem. Będziesz wkładał energię i nie będzie od razu. Wszystko, co się dzieje, to się dzieje teraz. I ty teraz włożyłeś energię w to, tak kształtujesz taką rzeczywistość, ale ona nie jest od razu stworzona. W sensie następnego dnia nie jesteś w dobrej formie i ciało wyprostowane i fajnie wygląda. To zajmie czasu, żeby się fizycznie ukształtowało. Ale to, że to robisz, to, że robisz, to, że wkładasz energię w tą rzecz, mimo to, że ona nie jest ukształtowana jeszcze, to już jesteś w tej częstotliwości. Już jesteś w tej częstotliwości. Jeszcze raz, już jesteś w tej częstotliwości. Energetycznie już jesteś tam. To jest to. To jest to uczucie. Bo jak zaczynasz ćwiczyć już teraz i w tym momencie teraz ćwiczę, mimo to, że fizyczne te efekty się ukształtują z czasem, to ty teraz już się czujesz lepiej. Już teraz czujesz się dobrze, już teraz czujesz się, że robisz coś fajnego i już teraz twój mózg się zmienia i mówi, o fajnie, o więcej dopaminy, o więcej jakościowej dopaminy zacznę wydzielać. To, to już teraz się zmieniasz, mimo to, że te fizyczne efekty namacalne, gdzie twoje ciało jest inne, zajmą trochę czasu. Więc nawet jak nie masz tych efektów, to opłaca się teraz, w tym momencie, wkładać swoje myśli i energię i słowa i działania w coś, co jest fajne. Wizję masz taką. Fajna energia, fajne samopoczucie, fajne ciało, wyprostowany, fajna psychologia dzięki temu, fajne zdrowie. I podejmujesz tą decyzję, że działasz tak, żeby to było i mimo to, że tego nie ma, to już się czujesz, już wchodzisz w tą częstotliwość tego zdrowia. I ten moment jest taki fajny, mimo to, że fizycznie nie ma tego efektu, nie? Jeszcze.
Więc teraz jedyne, co możesz zrobić, to jest tworzyć. W tym momencie tworzysz i w następnym momencie tworzysz, i w następnym momencie tworzysz. Co tworzysz?